Siemaneczko, Szakal z tej strony, mała przerwa była. Lecimy dalej. Um, ostatnio czytaliśmy, zaatakowane strony internetowe grupa Anonymous podmieniała na własną podpisaną przez Anon Ghost. Jednocześnie w internecie opublikowano szczegółowe dane około sześciu tysięcy izraelskich routerów sieciowych. Izrael od trzech lat ma niezmierną, niezmienną linię propagandową, w ramach której zapewnia izraelskie społeczeństwo, że kraj jest gotowy na te ataki i tak naprawdę już się od nich, do nich przyzwyczaił, a jego zabezpieczenia są umacniane. Na grupie Anonymous jednak nie robi to żadnego wrażenia, że już czwarty raz z rzędu udało im się skutecznie utrudnić działanie internetowej infrastruktury w Izraelu. Państwowa agencja C E R T, Computer Emergency Response Team, także tym razem twierdzi, że żadna z ważnych stron rządowych nie ucierpiała w wyniku i chwali się, że wiedziała o ataku, zanim do niego doszło. To ostatnie akurat trudno uznać za wyczyn, skoro grupa Anonymous co roku go zapowiada. <laughs> Nadrzędnym celem Anonymous jest zwrócenie uwagi obywateli Izraela na problemy w Palestynie, a także ujawnienie działań dokonywanych przez władze Izraela w tym regionie. Grupa Anonymous otwarcie deklaruje swoje wsparcie dla Palestyny, a młodych Palestyńczyków nazywa symbolem wolności. No grubo. Możecie sobie pooglądać. Jedziemy dalej. Microsoft Do Not Track w nowej przeglądarce i systemie będzie domyślnie wyłączone. No dobrze. E, mamy ósmy, dobrze. Um, Okej, no to <laughs> tylko tyle. Do Not Track to uniwersalny nagłówek stosowany w systemach operacyjnych i przeglądarkach, który informuje witryny internetowe, że użytkownik nie chce być śledzony i profilowany w celu dostosowania do niego reklam. Wraz z premierą Internet Explorer to już w ósemce było w Explorerze i Windows osiem opcja ta została automatycznie zaimplementowana przez Microsoft, podczas gdy inni producenci wymagają jej samodzielnego uruchomienia. Teraz firma z Redmond wycofuje się ze swojej decyzji. Aha. <laughs> Wyłączę. <laughs> No dobrze. V P dziewięć. Google chwali się własnym kodem, koderem wideo. A kto go będzie, z niego będzie korzystał? No dobra, spoko. Android nas interesuje. Samsung nas interesuje. Netflix, mo-, Netflix może kasować konta wykorzystujące V P N. No to słabo, niech się wreszcie ogarną i dadzą to na całym świecie, a nie po prostu kasują ludziom konta, nie? Nie wszyscy mają możliwość oglądać. Znaczy ja nie oglądam akurat Netflixa, ale nie wszyscy mają, ci, którzy chcą oglądać i płacą, płacą normalnie za dostęp, no nie mogą oglądać, bo w danym kraju nie jest uruchomione. Trochę słabo, nie? Intel RealSense trzy D trafi też do smartfonów. Ojejku, a po co? Red Dead Redemption dwa Legends of the West mogłoby zostać zapowiedziane na targach E trzy. To jest gra z konsoli, to nas też nie za bardzo interesuje, ale jak kogoś interesuje, niech wskakuje. Deus Ex Mankind Divided, zapowiedź gry. O, to nas może zainteresować.
Nawet jest zwiastun trzyminutowy, to sobie obejrzycie. <laughs> Deus Ex Mankind Divided został nareszcie oficjalnie zapowiedziany. Kontynuacja bardzo ciepło przyjętej gry Deus Ex Human Revolution zamierza, zmierza na P C oraz konsole obecnej generacji. Choć studio Eidos Montreal nie odkryło jeszcze wszystkich kart, to już zdążyliśmy poznać pierwsze szczegóły na temat kolejnej odsłony serii os-, os-, osadzonej w, cyberpunk-, w cyberpunkowym świecie. Jeszcze dziś twórcy opublikują pierwszy filmowy zwiastun, a więcej informacji ujawnia majowy numer czasopisma Game Informer. I jest aktualizacja, filmowy zwiastun Deus Ex Mankind Divided już dostępny. Michael McKenna, autor ścieżki dźwiękowej do poprzedniej części, został potwierdzony na końcu filmu. Ponadto dowiedzieliśmy się, że gra będzie obsługiwać nie tylko TressFX trzy zero, a także do biblioteki D X dwanaście. Jest fotka, jest jeden, jest drugi, ojejku, dużo tego. Czy to ten sam? Nie, tu trzy minuty, tu minuta. No, także spoko. Gierka, jak ktoś grał w Deusa, jeszcze nie grałem, mam go, kupiłem na wyprzedaży, ale jeszcze nie miałem kiedy popykać, więc pewnie popykam. Jak popykam, to zobaczycie. No dobra, zobaczymy. Ale coś na dole, czekajcie, na dole nic nie ma napisane. Tutaj pod tym już nic nie ma, tak? Pod fotkami nie ma. Jakiś termin zapowiedzieli, ale nie wiadomo kiedy. Okej, domyślamy się jednak, że premiera odbędzie się najwcześniej w drugiej połowie dwa tysiące szesnastego roku, więc jeszcze kupa czasu. Microsoft zatrudnia osoby z autyzmem. Bardzo fajnie. Cyberprzestępcy podszywają się pod Pocztę Polską. Ups, uwaga. Dawid Głosek, czytelnik naszego portalu, poinformował nas o niebezpiecznym mailu rozsyłanym do użytkowników na ich adresy e-mail. Osoby otrzymują wiadomości, w której znajduje się informacja o rzekomo nieodebranej przesyłce czekającej na nich w najbliższej placówce. Sam mail nie wygląda zbyt przekonująco dla obeznanych z internetem użytkowników, ale może być zagrożeniem dla tych mniej zaawansowanych. Cyberprzestępcy od zawsze żerują na naiwności ludzi, którzy często klikają w linki bez przemyślenia sprawy. Phishing nadal jest niestety skuteczny, o ile zaawansowani użytkownicy komputerów sobie są sobie z nimi w stanie poradzić, to osoby o mniejszej wiedzy często wpadają w pułapkę. David Głosek, czytelnik P C Lab, podesłał nam informację o dziwnym mailu, który ma nakłonić daną osobę do kliknięcia w link umieszczony w jego treści. Wiadomość przygotowana przez przestępców ma przypominać cyfrowe awizo przesłane przez Pocztę Polską. Problem w tym, że już na pierwszy rzut oka e-mail wydaje się być błędny. Przede wszystkim w treści nie ma podano numeru przesyłki oraz adresu placówki, w którym można odebrać, w którym można znaleźć paczkę. Zamiast tego mamy zajrzeć na specjalnie spreparowaną stronę przypominającą tę, na której śledzimy przesyłki wysłane przez Pocztę Polską i pobrać z niej dokument umożliwiający odbiór paczki. No i pewnie w dokumencie da da da. W dalszej części wiadomości czytamy, że w przypadku nieodebrania przesyłki w ciągu trzydziestu dni naliczona będą, będą, naliczane będą jakieś kary. Ma to oczywiście wpłynąć na użytkownika, by zajrzał na podstawioną stronę. Warto przy okazji wiedzieć, że awizo na e-mail dostępne jest tylko dla osób, które złożyły żądanie otrzymania go na drogą elektroniczną. Taki formularz należy złożyć osobiście w placówce pocztowej lub oddać listonoszowi. Nie każdy jednak o tym pamięta, bo co cyberprzestępcy próbują wykorzystać. Co prawda sama treść tekstu zdradza, że nie mamy do czynienia ze zbyt wyszukanym typem ataku. Poczta określona jest mianem biura, ale nawet pomimo tego radzimy uważać, co klikacie i przestrzegacie przed tym także waszych bliskich, tych starszych, którzy używają internetu.
Outlook kropka com ma problemy z działaniem. Outlook kropka com, należący do Microsoftu serwis internetowy oferujący darmowe konta e-mail, jest obecnie niedostępny dla sporej części użytkowników. Elektroniczna skrzynka pocztowa przestała działać we wtorek, a firma zapewnia, że trwają już prace nad rozwiązaniem problemu. Jak wynika z oficjalnego komunikatu przedstawicieli z Redmond, usługa powinna zostać przywrócona dziś lub jutro. Niestety nie podano przyczyn awarii. Eee, no to jeśli ktoś korzysta, to niech wskakuje. Zaprezentowano aluminiowo-jonowy akumulator, który może naładować w niecałą minutę. No to ładnie. Naukowcy z Uniwersytetu Stanforda opracowali akumulator aluminiowo-jonowy, który może być z powodzeniem zastąpić rozwiązania litowo-jonowe i baterie alkaliczne. Nowa konstrukcja jest dużo bardziej wytrzymała, pozwala na błyskawiczne ładowanie, a jej żywotność wynosi aż siedem i pół tysiąca cykli ładowania i rozładowania. Dla porównania tradycyjny akumulator dostępny w większości smartfonów może pochwalić się wynikiem około tysiąca ładowań. Nieźle, co? Nowa, yy, nad nowym akumulatorem pracował zespół naukowców z Uniwersytetu Stanforda, którym przewodził profesor Hojing Dai. Grupa postanowiła stworzyć zamiennik dla baterii alkalicznych, które są szkodliwe dla środowiska, oraz akumulatorów litowo-jonowych, których problemem jest nagrzewanie i możliwość wybuchu. Według profesora Dai akumulator aluminiowo-jonowy rozwiązuje oba problemy. Yeah, fajnie. To sobie obejrzyjcie, poczytacie. Samsung planuje zwiększyć produkcję pamięci D R A M. Bardzo fajnie. Johan Andersson z DICE. Chcemy Windows dziesięć i D X dwanaście w wymaganiach minimalnych gier dla, na, dla gier na Frostbite zapowiedzianych na dwa tysiące szesnasty rok. Wow, jakie, jakie wymagania. Jak tam z czasem? Dobra, jedziemy. Mm. Ciach. Jedziemy dalej. Premiera Windows dziesięć ma być w jakimś stopniu przełomem na rynku pecetowym za sprawą debiutującego razem z systemem A P I D X dwanaście. Już teraz wiemy, że użytkownicy komputerów osobistych i w nieco mniejszym stopniu także konsoli Xbox One mogą spodziewać się wyższej wydajności w grach względem D X jedenaście. Także deweloperzy oczekują premiery, premiery nowego A P I, co idealnie pokazuje stanowisko Johana Andersona z DICE. Człowiek ten odpowiada za rozwój silnika Frostbite, na którym bazują obecnie prawie wszystkie największe gry wydawane przez Electronic Arts. Anderson wyraźnie stwierdził, że chciałby, aby wszystkie tytuły wydane w sezonie świątecznym w dwa tysiące szesnastym roku wymagały od użytkownika posiadania systemu Windows dziesięć i karty graficznej zgodnej z D X dwanaście. No to gru, grube zachcianki. <laughs> Według dyrektora wszyscy musieli na całym świecie by zmienić swoje karty. W większości przypadków. Według dyrektora technicznego z firmy DICE taki scenariusz jest możliwy, o ile użytkownicy skorzystają z darmowej aktualizacji nowego systemu. Karty graficznej też? <laughs> Anderson uważa, że proces przyjęcia nowego oprogramowania Microsoftu wśród zapalonych graczy będzie odbywał się bardzo sprawnie i szybko. To właśnie decyzja firmy z Redmond o darmowej aktualizacji może przyczynić się do szybkiego wzrostu liczby gier korzystających z nowego A P I. Przy okazji dowiedzieliśmy się że te, też, że DICE nadal rozbudowuje swój silnik i dostosowuje go do nowych wymagań rynku. Pierwsze gry z D X dwanaście zobaczymy jeszcze w tym roku, ale nie wiadomo, czy swojego przedstawiciela w tej kategorii wystawi Electronic Arts. Niewykluczone, że będzie to nowy Battlefront, ale nie zostało też, ale nie zostało to w żaden sposób potwierdzone. Wiemy za to na pewno, że pierwszym tytułem no, z nowym A P I będzie Fable Legends, który zmierza na komputer osobisty i konsolę Xbox One. Tytuł ten będzie Też pierwszym, który pozwoli na wspólną rozgrywkę graczy pecetowych i konsolowych korzystających z platform Microsoftu. Okej. Co tu mamy? Plus darmowy H D Voice dostępny w całej Polsce nas nie interesuje. Nvidia. Pierwszy sukces w patentowej wojnie z Samsungiem i Qualcommem. Jeśli kogoś interesują wojny patentowe, to niech sobie wbija. Logitech Keys to Go, także w wersji dla Androida i Windowsa. Dziękujemy. Apple rozważa przejęcie A R M. Dzięki za uwagę. I to jest już dziewiąty, więc skończymy newsy na tą chwilę i wracamy za niedługo. Yy, za paręnaście minut, bo muszę trochę coś tam zrobić. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.